Szlachetne słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pierwszą niedzielę Wielkiego Postu czytamy w Ewangelii Marka, że Duch wyprowadził Jezusa na pustynię i tam Jezus przez czterdzieści dni pościł, nic nie jedząc, nie pijąc, by po tym czasie pójść i wzywać do nawrócenia. Nawrócenie to przede wszystkim dwa aspekty. Po pierwsze, zmiana myślenia. Ono jest bardzo potrzebne, by zmienić logikę patrzenia na rzeczywistość przez pryzmat Bożego działania. I druga kwestia, która jest bardzo potrzebna w nawróceniu, to odwrócenie się od zła. Bardzo trudno zmienić myślenie, będąc wpatrzonym ciągle, a może jeszcze do tego zachwyconym złem. Nie. Od zła trzeba się odwrócić. I kiedy te dwa aspekty się w jakiś sposób łączą, wówczas w człowieku dokonuje się nawrócenie, do którego wzywa nas Jezus w tę pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Człowiek nie potrzebuje ostatecznie wielkich osiągnięć współczesności, osiągnięć dwudziestego pierwszego wieku. Człowiek również potrzebuje pustyni, by tam odnaleźć Boga i tam z Nim się zjednoczyć. Drogi bracie, droga siostro, życzę Tobie i sobie, byśmy w tym czasie umieli się zatrzymać, byśmy znaleźli własną pustynię, byśmy spojrzeli na to, jak Jezus nas przemienia i byśmy doświadczyli tego, że to daje nam prawdziwe szczęście, że to jest nasza radość, że to jest nasza moc, że to jest to, czego potrzebujemy. Szczęść Boże.